No to zrobimy sobie kat- trasę kategorii A M na maratońskiej, tak żeby młodzi ludzie mogli sobie ewentualnie popatrzeć na to, zwrócić uwagę, co może ewentualnie być na egzaminie, ale pojedzie Adrian, który przygotowuje się do egzaminu na kategorię A, tak?
Okej. Tak jest.
Działamy.
Już.
W takim razie. Zasady znamy. Jak się nie odzywam, to na wprost, chyba że znaki mówią inaczej. Polecenia dotyczą najbliższych skrzyżowań. Jak będzie inaczej, to powiem. O błędach informuję na bieżąco. Omawiamy błędy sobie na koniec egzaminu. Tak powie egzaminator. A my sobie będziemy błędy omawiać w trakcie egzaminu, dobra?
Okej.
No to działamy. Tak, pamiętać. W kierunku niekoniecznie, ale upewnienie, tak, bo jesteśmy włączającym do ruchu i będziemy w prawo na skrzyżowaniu jechać.
Niekoniecznie. W porządku.
I mamy to pierwsze rondko na maratońskiej, nie odzywam się, czyli jedziemy na wprost. Pięknie, wjazd bez, pięknie, wjazd bez kierunku, wyjazd prawym kierunkowskazem. Dokładnie, tak powinno to wyglądać. Adrian co prawda nie ma czternastu lat, no ale tym czternastolatkom pokażę, jak oni powinni się zachowywać na egzaminie. Tak, i przejście dla pieszych obserwujemy. Jak jest jakiś ruch w okolicach, to zwalniamy, tak?
Tak jest.
Będziemy skręcać w prawo. Zabrakło mi takiego wyraźniejszego ruchu głowy w lusterko prawe.
Prawe ramię, co na tej ścieżce dla rowerów?
Rozumiem.
I mamy przejazd. Także pamiętać, jak coś to rozglądać się. Motocyklista musi się rozglądać. Jeżeli byśmy stali jako pierwszy pojazd, to musimy poczekać w takiej sytuacji, jak zaporu całkiem się podniosą, zgaśnie czerwone światło, dopiero wjeżdżamy za sygnalizator.
Dopiero ruszam.
A tu już widać, że ktoś na czerwonym pojechał, bo już wjeżdżał, a jeszcze czerwony sygnał był z przeciwka. Tak?
Pośpiech.
Tak, i rozglądamy się. Tak, na boki. Pamiętać, mimo podniesionych zapór, obowiązek upewniania się, czy nie nadjeżdża pociąg.
Należy się rozglądać.
Zawsze coś się może popsuć. Jak nie elektronika, to człowiek może nawalić. I na mój sygnał będziemy zatrzymywać się zgodnie z przepisami.
Rozumiem.
Zatrzymujemy. Kierunek nie do końca jest potrzebny, bo nie zmieniliśmy pasa ruchu, ani nie zmieniliśmy tego położenia na pasie o metr. Także kierunek jest niepotrzebny, patrzymy, co za nami się dzieje. Tak?
Rozumiem.
Jak możliwe, kontynuujemy jazdę. Też nie wymaga to kierunkowskazu, ale upewnienia, bo jesteśmy włączającym do ruchu.
Kurczę.
Wytniemy.
Wytniemy. <laughs> Katastrofa.
No, żeby nie było siary, no to wytniemy.
No, no. <laughs> Ale wstyd.
Heh.
Nie zrzuciłem biegu.
I to ma powyżej dwudziestu czterech lat chłopak, no.
<laughs> Nawet koło trzydziestu.
No. Cały czas jedziemy na razie drogą z pierwszeństwem.
O. Gdzie tu jest droga z pierwszeństwem?
No, gdzie ona prowadzi?
Prosto.
Prosto. A.
Dziwne skrzyżowanie.
No, przesunięte takie troszeczkę. I w prawo pojedziemy. Tak. I tak. I w prawo. I wybiegamy wzrokiem na prawą stronę. Co tu za znak? Tak. I w lewo. Czyli jednokierunkowa, dokładnie ustawienie przy lewej krawędzi. I mamy ustąpić. Czyli najpierw pamiętamy, ustawiamy się, potem ewentualnie ustępujemy, jeżeli jest taka potrzeba, bo jedziemy drogą podporządkowaną.
Rozglądać się tak, nie wierzymy podniesionym zaporom. Dokładnie. I dosyć długo się pali zielone. I będziemy skręcać w lewo. Patrzymy, bo się długo pali. Tak. Sygnalizator S trzy bezkolizyjny.
Tak jest.
Takie sygnalizatory palą się tak jak te warunkowe, palą się bardzo krótko. Także musimy na to zwrócić uwagę.
Teraz skręcimy sobie, wjedziemy w osiedle, gdzie będzie strefa. Popatrzymy tam trzydzieści i strefa skrzyżowań równorzędnych. Czyli trzeba pamiętać o tym, że jak zbliżamy się do równorzędnego skrzyżowania, to mamy szczególnie zwrócić uwagę na nadjeżdżających z prawej strony, bo jakby nadjechali, trzeba im zgodnie z ogólnymi zasadami ustąpić.
Pierwszeństwo.
Tak. I popatrzmy. Tak. Strefa trzydzieści i strefa skrzyżowań równorzędnych.
Równorzędne.
I mamy znaka pięć, widzimy skrzyżowanie równorzędne. Tu tylko z lewej strony. A tu nie mamy równorzędnego. No i tutaj brak kierunkowskazu. Błąd byłby.
Ech.
Trzeba pamiętać o metr, zmieniam pozycję, jadę prawym, zmieniam o metr. Czy nie zastanawiam się w ogóle, omijanie, wyprzedzanie, zawsze kierunkowskaz. I tu też kieruneczek sobie puścić, tak. Lewy. Adrian, to nie zapominać o tym. I zobacz, równorzędne skrzyżowanie i wolno. Patrzymy co z prawej, patrzymy co z prawej, czy ktoś nie nadjeżdża. Dlaczego tak daleko odjechałeś od tej prawej? Jeszcze bez kierunku.
Nie
No, patrzeć na to, zwracać uwagę i znowu wolno, bo widoczność ograniczona do zera praktycznie. I popatrzeć teraz na znaki. Co tu mamy? Koniec strefy, nakaz i stop, tak?
Nakaz. Tak jest.
Szukamy miejsca zatrzymania. Uważać tutaj wolno, bo zobacz, rowerzyści mogą się pojawić. Ścieżka dla rowerów. Za szybko było tutaj, tak? Na tą ścieżkę trzeba zwracać tutaj uwagę, bo jest zasłonięta przez tą wyspę, przez tą górę tutaj, tak?
Tak jest.
No, zwracamy uwagę. Do zatrzymania poszło. Zielone mamy, tak? Jedziemy. Ale wiesz, no, w prawo pojedziemy.
Działają.
I patrzymy przez prawe ramię na rowerzystów do przodu, tak? I przy skręcie również jeszcze przez prawe ramię, tak. Patrzymy, czy nie nadjeżdża rowerzysta. I popatrz, co tu mamy.
Trzydziestka.
Trzydziestka i równorzędne, wolno, tak, dokładnie.
Skrzyżowanie równorzędne.
Mamy pokazać tym młodym ludziom, jak się jeździ, a nie jak się nie jeździ. No i patrzymy, tak, dokładnie. Z prawej nie ma nikogo, jedziemy dalej. Strefa trzydzieści. Będą ciebie brali za wzór, Adrian.
<laughs> Może lepiej nie?
Czternastolatkowie, no. Także się wiesz, tutaj wykazuj. Nie odzywam się, czyli ustaliliśmy, że jedziemy prosto, tak?
Tak jest.
I pamiętamy, że skrzyżowanie nie odwołuje strefy, tak? trzydzieści, tylko znak.
Tak jest.
Także cały czas przejeżdżając
Strefa trzydzieści.
strefa trzydzieści. I tym razem z lewej było, nam ustępują, ale pamiętać, rozglądać się należy na każdym skrzyżowaniu.
Tak jest.
I rozglądamy się, tak. I teraz mamy równorzędne znowu i wolniej, bo z prawej mogą wyjechać. I w prawo będziemy jechać. I popatrzmy. Znak stop i koniec strefy.
Odwołanie.
Tak, dokładnie. Linia wyznaczająca miejsce zatrzymania. Na stopie dokładnie. Tak, pamiętać, skręcać tą drogę, rozglądać się, tak.
Umożliwiamy mu włączenie. Tak, włączył kierunkowskaz, rusza z przystanku. Nie pędzić. Pamiętać o tym. Byłeś na tyle daleko, że mogłeś to zrobić. I skręcimy w prawo. Bo jeszcze tutaj sobie zrobimy sygnalizatory S dwa. Mamy. Akurat nas nie zatrzymało, ale może ten drugi nas zatrzyma. I będziemy sobie zawracać. A dobrze mówię. Zawracamy. Tak, pamiętamy, ustępujemy tym przeciwka i od razu sobie na prawy pas jedziemy. I w prawo będziemy skręcać. O, i teraz mamy piękny przykład. Tak, mamy sygnalizator S dwa. Czyli o czym musimy pamiętać, Adrian?
Żeby się zatrzymać.
Żeby się zatrzymać, tak. A widzi, widzieliśmy, tamci się nie zatrzymali, tylko ten pierwszy. Zatrzymanie w kolejce nie jest zatrzymaniem na czerwonym świetle.
No to tak jest.
Tu mamy linię zatrzymania, tak? Czyli jest wyznaczona linia dokładnie.
Każdy po kolei.
Rozglądać się na rowerzysta jest
I got my name on the bones of a satellite. I got my name on the bones of a satellite. I got my name on the bones of a satellite. I got my name on the bones of a satellite. I got my name on the bones of a satellite. I got my name on the bones of a satellite.
I zbliżamy się już do Wordu, będziemy kończyć egzamin. Word, tam zatrzymaj się za Word.